Dzieci, przyszedł pan prezydent z U S A Trump. Jakie rzeczy czyni i co robi? Rozwalił ten układ transatlantyckiego wolnego handlu. Kanada, Meksyk, wycofał się, rozumiecie? Malezja, Australia, Chile. Tam było kilkanaście państw. Podpisał kolejny dekret. Rząd nie wspiera wszystkich instytucji aborcyjnych. Tam szły miliardy dolarów na to. Wypowiedział zdanie w przemówieniu, że każde państwo ma prawo stanowić o sobie samym. Czyli koncepcja europejska zła. O emigracji, imigracji europejskiej powiedział tak. Naród, który nie potrafi się reprodukować, czyli ma ujemny przyrost naturalny i ściąga niewolników do pracy, nie ma prawa do istnienia. To logiczne. Nie chcecie dzieci? No to, to zdycha, pozdychajcie, umierajcie. Rozumiecie? Europa jest za imigrantami, bo nie ma kto na nich robić, rozumiecie? A to, co spłodzili, nie chce pracować. Powtarzam słowa pana prezydenta. Naród, który nie jest zdolny do reprodukcji, nie ma prawa do istnienia. Na jego przysiędze był przed rabin, przedstawiciel protestantów, katolików, dzieci, Biblia była, modlono się. Jakby to było w Polsce, że przyniesiono prezydentowi Biblię i stanął obok niego biskup, by się modlił, to by nas powiesili, rozumiecie? Wiecie, w jakim kanale my funkcjonujemy Polacy? Co z nami zrobiono? Wiecie, jakim narzędziem terroryzmu są wszyscy dziennikarze? Nakręcani za czyjeś pieniądze i są stróżami każdego poruszenia się wiary w Polsce. Zaraz tną, zaraz ucinają.
Problemem podniesionym przez masonerię w dziewięćdziesiątym pierwszym, drugim roku, gdy wchodziła ponownie już takim szerokim frontem do Polski, tej postkomunistycznej.
Wiecie, w jakim kanale my funkcjonujemy Polacy? Co z nami zrobiono? Wiecie, jakim narzędziem terroryzmu są wszyscy dziennikarze? Nakręcani za czyjeś pieniądze i są stróżami każdego poruszenia się wiary w Polsce. Zaraz tną, zaraz ucinają.
Przecież w Ameryce jest fundamentalizm religijny dzieci. Przecież wiecie, ile tam było po tych duchownych przy, przy składaniu przysięgi prezydenta? Ten bardziej Chomeini. Jedynie pan Orban ma oczy otwarte i mówi: państwo przywód, przywódca świata dał nam światło. Jak mamy działać? Każdy naród ma prawo do samostanowienia. W Kościele katolickim w Polsce ze wszystkimi gadają, dialogują, spotkania, obrazy usuwają, krzyże ściągają, jak przychodzą innowiercy. Tak, co robią z nami? Nas wieszają. Dlaczego? Bo należymy do tych, o których mówi Pismo. Wtedy wydadzą was na udrękę i będą was zabijać i będziecie w nienawiści u wszystkich narodów z powodu mego imienia. Wówczas wielu z was zachwieje się wierze, będą się wzajemnie wydawać i jedni drugich nienawidzić.
Cegielski, prodziekan Wydziału Historycznego na Uniwersytecie Warszawskim. Dziekanem jest teraz profesor Siewierski. Obaj zasiadają w tej samej loży obrządku szkockiego, z czym się nie kryją, ale profesor Tadeusz Cegielski mówi, nam przede wszystkim zależy na rządach dusz. Masoni mówią wprost, nam zależy na y, rządach dusz. No, natomiast to wszystko pozostałe, gospodarka, polityka i tak dalej, to są tylko, y, tylko narzędzia.
Wraz z masonerią rodzi się pytanie bardzo ważne, niezwykle ważne. Mianowicie, czego oni chcą? Chcą zmienić myślenie ludzi. I obszar duchowego działania w świecie jest dla nich najbardziej interesujący. Nie interesuje ich absolutnie ekonomia, o tyle, o ile ona może służyć do zniewolenia ludzi. Oprócz stanowisk szarej eminencji, pieniądze są wymieniane przez Adama Weishaupta jako narzędzie do y, kontrolowania ludzi. Ludzie będą tak myśleć, jak im podyktują pieniądze. Bo ludzie nie widzą wartości duchowych, nie cenią wartości duchowych. Tak zakładał w dziewiętnastym wieku ten wielki y, programista dla y, masonerii w świecie, prawda? Widział także dominację pewnych dziedzin nauki, aby w nią wejść, na przykład historia ma być przejęta przez masonerię, bo ona uczy myślenia o regułach rządzących przemijaniem, czasem. Kto ma przeszłość, ten ma przyszłość. Takie hasło wielokrotnie się pojawia.